Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Filiżanka kawy z wróżką. Zapraszam do wysłuchania, moi drodzy. Dzisiaj filiżanka z truskawkami. Także już występowała letnia filiżanka. To jest jakaś taka kolekcja, moi drodzy, też limitowana była. Filiżanka z drugiej ręki oczywiście ta. Moi drodzy, z czym ja tutaj do Was przychodzę? Przychodzę do Was z podróżą. Plany na podróż do 2 tygodni, może 3. Podróż, która będzie taka radosna. Wydaje mi się, że tutaj jest jakieś takie odnajdywanie siebie, ale ta podróż nie będzie tylko przyjemnością. Ta podróż może być związana z biznesem, z szukaniem tak naprawdę czegoś dla siebie. Ja myślę, że ta podróż będzie bardzo taka pracowita. To może być jakaś delegacja dla niektórych. Tutaj, moi drodzy, jest dużo plotek. Nagromadzone jakieś plotki, jest ten ptaszek i duża, moi drodzy, kropka. Jest, no nie wiem, czy ta moja kamera to odda. Jest dużo takich pomówień koło Was, ale to jest dobry czas. Jest osoba, która jest zadowolona w tej chwili, może być trochę zmęczona tak naprawdę, ponieważ jest dużo spraw wokół ciebie. Tak naprawdę tutaj widzę inicjały podwójne K, N albo M, U otwarte. Tu, moi drodzy, jest dobry czas, dobre rzeczy się dzieją koło ciebie, ale kończy się jakiś etap, cykl w życiu, zaczyna się coś nowego. Pomimo, że się cieszysz, że jest dobry czas dla ciebie, to tutaj, kochani, to nie jest wcale tak łatwo, jakby się wydawało. Ale bardzo osoba, która staje się taką osobą w tej chwili bezpieczną, stabilną, poukładaną, ale zabieganą, troszkę wyczerpaną. Tutaj widzę Numer 5 albo 25, 7. Tutaj, moi drodzy, też jest kościół, jakieś, no nie wiem, jakieś uroczystości kościelne przychodzą, osoba, która do kościoła się wybiera, może też zwiedzanie jakiejś bazyliki, jakiegoś kościoła. Tutaj znowu literka V. No jest dobry czas, jest czas zwycięstwa, jest czas miłości, jest dosyć wszystko tak naprawdę pod kontrolą w tym życiu. Ale tak dokładnie mówię o tym wyczerpaniu, zmęczeniu. Tutaj blokady tak naprawdę zostają zniesione. Człowiek, który... Aha, ta uroczystość, moi drodzy, w kościele, jeszcze przepraszam, że przerwę, to może być też związana z jakąś rocznicą. Tu jest 75, może 55, no nie wiem, może to być jakaś rocznica. Nie wiem, o co chodzi z tymi liczbami, ale w każdym razie tutaj kościół i jakaś uroczystość. Może też do 7 dni. Tak, dobrze, to przerwałam. Oczywiście, moi drodzy, jest dobry czas, jest dobre miejsce, ale ty pójdziesz nową drogą jakąś. Nową drogą i będzie to nowy początek. I tak naprawdę tutaj będzie dużo osób koło ciebie. To może być nowa praca. To są jakieś nowe sprawy, nowe życie, nowy początek, ale osoby koło ciebie, które będą w tym nowym jakimś twoim zadaniu, to są osoby być może nawet starsze, które mają doświadczenie życiowe i mogą dawać też tobie cenne porady, wskazówki. Tutaj jest cały czas lepszy czas, dobra passa. Symbol też inicjał M się pokazał. No, ale niektóre sprawy, tak jak mówię, są właśnie w tej chwili przez ciebie odrzucane albo osoby, nie sprawy. Także też, moi drodzy, nie zamykajcie się, nie odrzucajcie niektórych osób, przyjaźni, bo pomimo to, że tutaj są plotki, już to się zmył ten ptaszek, ale tutaj są plotki, dużo takich komentarzy może być, komentarzy, jeśli pracujecie gdzieś tam, moi drodzy, no przez internet, tak, vlogujecie, czy macie jakieś social media, czy macie jakieś tam strony swoje.
Ale nie blokujcie się, nie odrzucajcie osób, bo są osoby, które właśnie Was kochają i to są niektóre osoby znajomych, ale przyjaciół, którzy mogą jeszcze w życiu przydać się. Tutaj, moi drodzy, też ta podróż, o której powiedziałam, to możliwe, że też będzie zagraniczna dla niektórych, a dla niektórych to może być nowe miasto, tak? A dla niektórych nowy kraj. Ja tutaj nie czytam prywatnie, tylko czytam tak ogólnie, moi drodzy. Jest za około 2-3 tygodnie jakieś wyjaśnienie, rozszerzenie waszej jakiejś sprawy. Pamiętajcie o tym, że tutaj wszechświat bardzo dużo pomaga cały czas. Jesteście błogosławieni, jesteście wzywani tak naprawdę do działania poprzez wszechświat. Wy oczywiście biegniecie po swoje, ale też macie taki okres w życiu, że musicie o tym wiedzieć, że wszystko to, co do tej pory wykonaliście w waszej pracy albo w waszym życiu, nie bójcie się, nawet jak jest jakieś takie cofnięcie w tej chwili, to nic nie będzie zmarnowane. Wszystko będzie w waszej pracy czy w życiu będzie wykorzystane. Bo jest to zwycięstwo i jest dobra passa koło was. To będzie wszystko wykorzystane. Dobrze. <clears throat> I też wszystko, co robicie w tej chwili, moi drodzy, czy uczucia, czy relacje znajomych, przyjaciół, czy praca, czy zakup jakiejś rzeczy, to pytajcie swojej intuicji, swojego serca, czy tak dobrze będzie, jak ja tak to zrobię, tak? Czy jak ja pójdę w tą stronę, czy jak ja to kupię, czy jak ja tak zrobię, tak? A nie inaczej. Czyli pytajcie serca, swojej intuicji, czy dobrze robicie, czy dobrze działacie na tym właśnie poletku, prawda? Pamiętajcie, żeby nie zamykać za sobą niektórych drzwi, nie odwracać się, tylko myśleć, że te osoby tak naprawdę, bo tutaj jest takie odwracanie się od niektórych, mogą ci się jeszcze przydać te osoby, tak? Te osoby są ważne. Te osoby może popełniły jakiś błąd czasem, ale one są ważne w twoim życiu. Pamiętaj o tym, że niektórzy cię kochają, szanują, potrzebują. Dobrze. Inicjały. Dwa razy K się pojawiło. M, N, Z, W, M i to wszystko na razie. Otwarte U mówiłam. Dobrze. Sporo plotek, tak. Także nawet jak wychodzisz z domu, to mogą Cię obserwować, kochanie. Także tu osoby mogą obserwować, patrzeć, co robisz. Dalej, moi drodzy. Jeszcze zobaczymy sobie tutaj na spodzie, na talerzyku. Dużo informacji. Tak, człowiek zadowolony, człowiek w biegu, który wie, co robi. Tak, i tutaj ja powiem to samo. Idzie transformacja, właśnie zmiana, początek czegoś nowego. Nowi ludzie, starsi ludzie. To są starsze osoby. I tutaj, moi drodzy, te znajomości właśnie to jest otwieranie się, praca z ludźmi się pokazuje, jakaś nowa praca, nowe działanie. Mogą być to starsze osoby z doświadczeniem. Te osoby będą Cię uczyć. Tutaj inicjał też jest D, E, M. Tutaj te osoby będą Cię uczyć, będziesz się od nich dowiadywać różnych rzeczy, będziesz czerpać wiedzę, będziesz z tymi osobami przebywać. I te osoby tak naprawdę wiedzą, co robią, mają doświadczenie i to jest tak jak gdyby, moi drodzy, powtórka do tego, co było w Waszym życiu. Wy już mieliście taki kontakt, tutaj są te starsze osoby, ale tutaj też ja widzę, moi drodzy, tą zmianę. Wy się zastanawiacie, tak jak gdyby nad zmianą, właśnie nie wiem, czy podróży, zmianą pracy, nad jakąś delegacją, nad tym wszystkim się zastanawiacie. Tutaj znowu jest tak jak gdyby była głowa konia, jakiegoś zwierzaka, moi drodzy. Wydawać by się mogło, że też zbliża się jakaś osoba do Was właśnie z przyszłości. Macie jakiegoś wielbiciela, to może być romans, możecie się bardzo komuś podobać, to może być miłość platoniczna również. Ja bym powiedziała, że jest spore takie zmęczenie, nagromadzenie różnych spraw, ale tu idzie całkiem nowy początek.
No dobrze, także wiele nie mam, bo tak jak gdyby na tym spodeczku to było tylko połowa tych fusów, połowę informacji, które możemy uzyskać. Jest dobry czas na zmiany, jest dobry czas na to, aby wszechświat działał razem z Wami. Sprawy jeszcze ja bym powiedziała, że tutaj są tak naprawdę dla Was ważne sprawy domu i rodziny. Ogromna potrzeba, moi drodzy, takiego sprzątania, porządków, tak jak gdyby to było już naprawdę kojarzone z takim natręctwem trochę, to, że powiem to, no może wydawać się dziwne, kontrowersyjne, ale jest tutaj jakaś taka, moi drodzy, energia. Dobrze. Zobaczmy sobie przesłania, emocje. Emocje najpierw, emocje. Jest emocje, emocje są spokojne, wyciszenia. Pogodny człowiek, skupiony, ale wyczerpany. I widzicie, moi drodzy, to było widać tutaj tak naprawdę to zmęczenie. Odczuwamy wszyscy wyczerpanie. Zmęczenie, wycieńczenie. Możliwe, że też i praca, rodzina, znajomości. Jesteśmy po urlopie czasem też bardziej zmęczeni jak przed, bo urlop tak naprawdę był bardzo taki aktywny i to jest też to. I czasami mówimy, że teraz po urlopie mamy iść do pracy, a powinniśmy sobie wziąć urlop na odpoczynek po urlopie i to często słyszę od Was. Jest pewność siebie, bardziej osoba asertywna, odważna i śmiała. Moi drodzy, co wszechświat mówi? Twoje życzenie zostanie spełnione. To, o co prosiłeś, spełni się. Tu jest spełnienie życzenia. Albo ktoś to życzenie spełni, jest pomoc od wszechświata jak najbardziej. Albo ty też bardzo się przyczynisz do tego, żeby tak naprawdę i wszechświat, i twoja osoba przyczyni się do spełnienia tego życzenia. I to jeszcze latem. Tutaj słońce, duża siła, moi drodzy, dużo radości, aktywności takiej życiowej.
Tu się pokazują karty intuicyjne, kultura. Może być właśnie, ja tutaj widziałam kościół, bazylikę, może to być też muzeum, też jakieś miejsce, wystawa, galeria, kino, co tam jeszcze, jakieś inne, moi drodzy, wystawy. Także możecie brać udział w jakichś wydarzeniach kulturalnych w waszym mieście albo też gdzieś na urlopie. I tu, moi drodzy, karty intuicyjne pokazują urząd, sprawy, które będziemy załatwiać i to tak naprawdę jeszcze w tym miesiącu na pewno, bardzo szybko, które są do wykonania. Dobrze, także takie wiadomości bardzo ciekawe i dobre. Co Wszechświat podpowiada jeszcze? Uzdrowienie, healing. Teraz jest czas na to, aby otrzymywać to uzdrawianie. Teraz to jest właśnie, moi drodzy, uzdrawianie teraz albo nigdy. Możliwe, że połączenie z naturą dla Ciebie będzie bardzo ważne i tutaj jest, aby wyjść na zewnątrz. Jest czas na to, aby korzystać z tej pogody, z natury i ze wszystkiego, co daje nam tak naprawdę wszechświat o tej porze roku. Niech to stanie się Twoim przyzwyczajeniem. I co tutaj jeszcze tak naprawdę dopowiada wszechświat? Czyste intencje możesz manifestować, zasłużyłaś na to, zasłużyłeś na to, manifestować wszystkie swoje takie jakieś wysokie cele dobra. To jest na to czas, a szczególnie tak naprawdę jak jesteśmy na zewnątrz, połączenie z naturą to bardzo pomaga w manifestacjach. Nie pomieszczenie zamknięte, moi drodzy, tylko zawsze mamy więcej inspiracji gdzieś w naturze, gdzieś w jakiejś odległości, w lesie, tam gdzie jest dużo zieleni, spokoju, inne powietrze. Zawsze mówimy, że las przynosi nam, czy środowisko jakieś zewnętrzne przynosi nam tutaj inspirację i oczyszczenie. W lesie najbardziej się oczyszczamy. Także, moi drodzy, takie to czytanie bardzo ciekawe moim zdaniem, inne. Każde czytanie jest inne. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i niech ten spokój, ta pewność siebie i te marzenia niech przyjdą do Was, moi drodzy. Uzdrawiajcie się i oczywiście wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w kolejnym filmie.